Jak się macie, moi drodzy? Lubicie słodycze? Bo ja bardzo. I dlatego nie mogłem nie kupić tej cudowności, która tu przede mną jest, czyli piankowego lizaka z Rainbow Dash. Tak, e, cena? Bez obaw, mam tutaj paragon. Zabuliłem sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za takie coś. Coś. Początkowo myślałem, że to jest lizak taki jakby no z, z bardziej typowy, no z, z cukru, a to jest pianka. Pianka w kształcie łba Rainbow Dash. Tak, zanim mm, przyjrzymy mu się bliżej, no tutaj też niewiele odczytamy, więc dość szybko rozpakuję ten produkt. Jak na standardy, jak na moje standardy, jak na standardy moich recenzji też. Co oczywiście nie będzie, mam wrażenie, zbyt łatwe. Jak ja nie znoszę opakowań od lizaków. One są po prostu, kuźwa, jednymi z najgorszych, z jakimi mam styczność. To jest po prostu szczelne, ale no... Teraz to otwórz, no nie? Wiecie co, no... No chciałbym bez użycia nożyczek, ale... Ja nie wiem, czy to pójdzie. To jest normalnie jak węzeł gordyjski. O, dobra, jest coś. Znalazłem słaby punkt skubańca. Więc może teraz jakoś to już pójdzie. Mam cię. Yeah. Ja jestem Aleksander Wielki. Znaczy ja jestem Dominik Wielki w tym przypadku. I zanim przejdziemy do samego lizaka, z którego już się wysypało troszkę cukru. Lizak dam na bok. Spokojnie. Nie, nie, nie zabrudzi się. Jest na czystej kartce. Jakieś informacje tutaj mamy. czterdzieści pięć gramów, to jest waga netto, termin przydatności, licencja, Relcon, Hella, Hellas S A. Tak, jeśli... To jest z tego co widzę producent odpowiedzialny za te lizaki. I generalnie widziałem jeszcze, że, że jest web Pinkie dostępny. A w internecie znalazłem jeszcze głowę Twilight. Tak. Także no. Pół main six <laughs> najwyraźniej. Ja wybrałem Rainbow Dash, bo ją lubię. Znaczy zdjęcie jest trochę inne niż to, co ujrzycie, ale to jest tak w ramach pokazania tego, jak to chyba powinno wyglądać. Chyba że to jest jakaś inna partia, nie wiem. Macie tutaj po prostu też jako dowód tego, jakie postaci są dostępne. Tak. Skład mamy tutaj.
No, informacje dość standardowe. Produkcja w Chinach. Trochę mnie zaskoczył ten napis, bo zazwyczaj jest wyprodukowano w Chinach, ale to też jest sensowne zdanie. Aczkolwiek nie podoba mi się tutaj ta pisownia samymi wielkimi literami, to chyba nie jest zbyt prawidłowe, tak mi się przynajmniej wydaje. Dystrybutor, dystrybutor w Polsce, data produkcji, numer lotu, bo to widocznie musiało przylecieć do nas. Nie, tak szczerze, szczerze to nie wiem, co to jest, numer partii czy coś. No i tutaj wartość odżywcza, no standardowe informacje. Nic szczególnego. Um, Lizak piankowy My Little Pony, Hasbro dwa tysiące dwadzieścia jeden, wszelkie fazy zastrzeżone i licencjonowane przez Hasbro. Standard! Po prostu standard. Dobra, przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli do samego lizaka, który wygląda jak wygląda, ktoś by powiedział, no nie? No cóż, um, co się rzuca w oczy, no to oczy! A dokładniej ich kolor, który no nie bardzo się zgadza z tym, jak wyglądają patrzałki naszej tęczowowłosej Pegazicy. One są takie bardziej malinowe może? No na pewno nie takie. Nie takie fiołkowe, czy cokolwiek by to nie było. Tak, no to jest jednak pewien minus. Znaczy wiem, że to jest do jedzenia, a nie do podziwiania. To nie jest figurka. Ale z figurkami też bywa różnie. No i co jeszcze? No, grzywa się zgadza. Kształt jest jaki jest. Mina, nie mam pojęcia, co wyraża, szczerze mówiąc. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co autor miał na myśli. Niech ktoś napisze na ten temat rozprawkę. W ogóle mam wrażenie, że patyczek jest jakoś wygięty, mniej lub bardziej. A tu z kolei jakiś, jakiś coś, jakaś pozostałość pewnie z formy. W sensie z, w tego, wlewania do formy? Coś takiego. Spróbowałem tak wstępnie. Czuć się cukier, to, to, to jest dobrze. No dobra, no to najważniejszy w tym wszystkim jest chyba jednak smak. Także przejdźmy do niego. <laughs> Patrzcie, jak, się, jak można tym fajnie sobie pokiwać. Dobra. Nie, nie przeciągajmy tego. Co się odwlecze, to nie uciecze. Muszę spróbować jednej ze swoich ulubionych postaci. Dziwne rzeczy się dzieją na tym kanale, co nie? Nie ma to jak wpierdalanie kucyka, którego się lubi. Życie. Po prostu. Znaczy, ja je zachowam, ona chyba niekoniecznie. Chociaż i tak już jest to łeb nabity na pal, więc Vlad Palownik widocznie nieźle się bawi w Equestrii. Dobra. Gryziemy. A przynajmniej ja.
No, wgryzłem się, nie ukrywam. I żuję teraz to oto piankę. <laughs> Oczko jej się odgryzło. Temu kucu. Tyle, tyle zostało. Pyszna paczałka. Mniam. Ja znam taki zwrot jak jeść oczami, ale jeść oczy to dla mnie coś nowego mimo wszystko. Nie, ale ogólnie całkiem dobre. No pianka jak pianka, nic szczególnego, po prostu zabarwiona odpowiednio i posypana cukrem. Ale no dobre. Lubię pianki. Tak zwane angielskie marshmallows. Nie jem ich zbyt często, więc można powiedzieć, że teraz nadrobię. Znaczy naprawdę w smaku jest miodzio. Znaczy nie ma tu miodu. Jest cu- cuksio. O, cuksio bardziej. Aż wezmę jeszcze jednego gryza. Teraz pytanie grzywę. <laughs> Nie powinienem jeść włosów, bo mi się zrobi ten. Mm, jak to się nazywało? Bezoar. Trychobezoar? Czy jakoś tak? Ale dobra. Raz się żyje i raz się umiera. Nic dwa razy się nie zdarza. <laughs> W ogóle patyczek najgorzej. O matko. Okropne, to jest jak ugryzienie widelca podczas jedzenia. Muszę jakoś inaczej to ugryźć. Dosłownie i przenośni. Dobra. Udało się. No, co, co mogę powiedzieć? No, jest to produkt słodki, dość mocno. W smaku na pewno, z wyglądu tak sobie. No ale jednak chodzi generalnie o to, żeby go zjeść. Teraz coś zrobiły takie ładne pęknięcia, mam nadzieję, że jest je widać na kamerze. Rainbow Dash pół twarz. Normalnie. Kurczę, muszę sobie jakieś pianki kiedyś kupić w najbliższym czasie, bo teraz, no przynajmniej teraz mam taką ochotę na nie. No pewnie później nie będę jej miał. Muszę się na razie zadowolić tym piankowym lizakiem, który... Kurczę, no, jak ktoś lubi pianki, no to nie będzie zawiedziony. Znaczy no czterdzieści pięć, czterdziestopięciogramowy lizak w kształcie postaci. No generalnie mam wrażenie płaci się przede wszystkim za, za markę, za licencję, za postać. No wiecie, o co mi chodzi, no nie? Myślę, że za tę cenę tych siedmiu złociszy, no można mieć jakieś większe opakowanie zwykłych pianek, które jakoś zbytnio w smaku raczej nie odbiegają. No tutaj no nie, no to jest po prostu typowa pianka i tyle. No nie jest ona jakaś... Nie wyróżnia się jakoś pod kątem smaku.
No ale jak ktoś chce sobie wtrążolić Rainbow Dash, to pff, doskonała okazja, trzeba przyznać. No generalnie jest to produkt przede wszystkim dla dzieci, które zobaczą takie coś i no, będą chciały. <laughs> Na tym polega biznes. Nie. Czy polecam? No względnie tak, no. Szczególnie się spodoba, myślę, małym dzieciom. Ciekawe, czy wszystkie lizaki, które powstały, tak wyglądają jak ten mój, czy jednak są lepsze i gorsze okazy. Może ja trafiłem na gorszy, ciężko mi powiedzieć. No. Jest jakieś tam zdjęcie właśnie, które wam pokazywałem i tam to wygląda znacznie lepiej. No ale wygląd nie jest najważniejszy, no w sumie. Także w sumie pozostawię to wam do oceny. Tak po prostu, no. Moją opinię znacie, mi smakuje. Cena jest jaka jest, <laughs> nie da się ukryć. Produkt kupiony w Dino, więc i tak pewnie jakoś w, mia- w miarę tanio wyszło, tak mi się przynajmniej wydaje w porównaniu pewnie z innymi sklepami, ale nie jestem jakimś znawcą tego tematu. Zapewne gdzieś znajdzie się taniej. No, szukajcie, a znajdziecie. Taki oto lizak, którego już jednej trzeciej chyba nie ma. Znaczy jest w, mo- w moim brzuchu. No i co? I chyba z mojej strony to będzie na tyle. Chętnie poznam waszą opinię na temat tego produktu. No, na, na razie no, na pewno możecie ocenić wygląd, a jak ktoś miał szczęście pałaszować, no to niech się wypowie na temat smaku. No i też możecie ocenić stosunek jakości do ceny, ci, którzy konsumowali, albo po prostu ktoś może ocenić, jak wypada koszt na tle, nie wiem, chociażby masy. Bo dlaczego by nie? Reszta należy do was. Z mojej strony to w sumie by było na tyle. Już nic więcej ciekawego raczej nie powiem. To co? Widzimy się w jakimś kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia.